W trakcie lat moich językoznawczych podróży odwiedziłem wielkie połacia Google.com i Wikipedia.pl. Natknąłem się na wiedzę, która zmienia życie. I tą wiedzą zamierzam się dzisiaj z wami podzielić. Zaczynając od tego, że chorwackim mówi 5,5 miliona osób i że jest to język południowo-słowiański. Jak wiadomo, południe jest na dole. Język ten starym jest, ponieważ pierwsze teksty pochodzą z XI wieku. A propos pisania, chorwacki jako jedyny od XII wieku używał głagolicy, a potem została zastąpiona cyrylicą. Ma to związek z powstaniem Jugosławii między innymi, a już po Jugosławii nastąpił alfabet łaciński, który jest używany do dzisiaj. Co też interesujące, chorwacki ma w ogóle taką tendencję do mumifikowania, bo do 1847 roku w parlamencie nadal mówiło się łaciną. No i jak mówiłem, była kiedyś Jugosławia. To taki dosyć istotny etap w historii Chorwacji, bo Jugosławia zrzeszała cztery kraje. Chorwację, Serbię, Bośnię i Hercegowinę i Czarnogórę. No i te cztery kraje były przyczepione na czterech smyczach do jednej ręki. Ta ręka dzierżyła Jugosławię i bardzo mocno drugą ręką wbijała im do głowy język serbsko-chorwacki, bo chciano widzieć w tym wszystkim jeden kraj, mimo że Chorwacja nawet i Serbia różniły się kulturowo, religijnie, językowo trochę też, no różniły się, nie można powiedzieć, że nie. Ale sęk w tym, że te cztery kraje nabyły serbsko-chorwacki język i przez 140 lat męczono ryto im banie tą jedną ideą tego serbsko-chorwackiego. Aż w końcu dopiero w 1990, już po rozpadzie Jugosławii, Chorwacja stwierdziła, że w końcu nadszedł czas na własny język. No i w tym samym momencie właśnie zrezygnowano z cyrylicy na rzecz alfabetu łacińskiego. Przy czym cyrylica pozostała chociażby w Serbii. I wiem, że dużo o tej Serbii wspominam, ale nie bez powodu, ponieważ właśnie te cztery kraje, serbski, chorwacki, czarnogórski, bośniacko-hercegowiński, posługują się praktycznie jednym językiem. I no, trudno, żeby było inaczej, skoro 140 lat mieli posługiwać się jednym.
Teraz też to robią. Oczywiście są różnice. Są nawet znaczące różnice, ale jest ich mało. Są bardzo w większości jednak delikatne. I można powiedzieć, że jest to jeden język, zwłaszcza serbski i chorwacki. One są tak podobne, że istnieją spory na temat tego, czy to w ogóle nie są dialekty tego samego języka. Dlatego też taka śmieszna sprawa, o której usłyszałem, że Chorwaci w CV, nie wiem czy nadal to robią, ale mieli tendencję do pisania, żeby podkreślić <laughs> swoje kompetencje, pisali, że znają aż 6 języków. Czy 5? 5 języków. Znali chorwacki, serbski, czarnogórski, bośniacki, hercegowiński i trochę angielskiego. <laughs> Więc no, to są światli ludzie. Prawdziwie mądrzy ludzie. A jeśli mówimy już o tych podobieństwach do serbskiego na przykład, to mówi się, że często na przykład uczącym się chorwackiego łatwiej jest zrozumieć serbski. Z prostego powodu, że w Serbii szerzej otwierają usta, kiedy mówią, a w Chorwacji raczej oszczędzają swój aparat mowy. I mają trzy główne dialekty, które są dosyć mocno zróżnicowane, a ich nazwy nie wywodzą się z miejsc, gdzie występują, ale od tego, jak mówi się co w tym dialekcie. Dlatego mamy trzy dialekty. Po pierwsze, dialekt sztokawski, gdzie na co mówi się szto. Mamy dialekt kajkawski, gdzie mówi się kaj. I mamy też dialekt czakawski. Ciekawe, ilu z was odgadnie, jak mówi się co w tym dialekcie. Cza. Po prostu cza. Tak więc różnice w dialektach są dosyć spore, co widać już po tym jednym słowie, ale są też ogólnie też gramatyczne i leksykalne i w ogóle tych różnic jest dosyć sporo, ale są też delikatne aspekty chorwackiego. Oni nie są tylko takimi brutalami, którzy tną swój język na kawałeczki, potrafią być naprawdę delikatni. A to widać w ich przekleństwach. Bo można powiedzieć, że generalnie chorwackie przekleństwa mają mniejszą wagę w porównaniu do polskich, bo w Polsce na przykład mamy oczywiście mnóstwo przekleństw, ale one są często takie średnie albo mocne. Delikatnych przekleństw raczej jest mało i to są pojedyncze raczej słowa typu dupa, albo kurde, czy cholera, albo holender, albo cholipka.
które mówią memiarze. <laughs> W Chorwacji właśnie jest tak jakby odwrotnie, że są mocne przekleństwa, ale jest ich właśnie mniej, a dużo jest tych delikatniejszych. Dlatego może zdziwić, że wszystkie takie słowa z tą podstawą jeb w Chorwacji można powiedzieć to na luzie, w serialach normalnie to słychać, ale jest też więcej różnic, które wydają się podobieństwami i mogą was zwieść. Chodzi mi o homonimy, czyli to są słowa, które brzmią tak samo albo podobnie, ale znaczą co innego albo kompletnie co innego, albo tak śmiesznie co innego. W chorwackim te homonimy są jakieś takie inne. Są takie bardziej odległe i nielogiczne, a jest ich też bardzo dużo, bo w czeskim na przykład znamy te różne słowa typu szukać, zachód czy łaska, laska. No to są takie słowa mimo wszystko, które kiedy już znamy, możemy się mniej więcej domyślić, dlaczego tak znaczą i dlaczego tak brzmią. No chociażby zachód, zachód, to jest, no po polsku, to jest kierunek świata, bo słońce zachodzi w tym kierunku. Ale zastanówmy się, skąd się w ogóle słowo zachodzi wzięło. No, że zachodzi, nie? Że idzie za. Tak w czeskim zachodzić można do kibelka. Tak więc mamy chociażby takie abstrakcyjne przykłady, które oczywiście mają swoje podłoże, ale nie są tak łatwe do wydedukowania jak w czeskim, jak godina, czyli rok po chorwacku, prawo, czyli prosto po chorwacku, a jeśli chcemy powiedzieć w prawo, to mówimy zakon. Ogólnie, jeśli chodzi o słowa, to chorwacki je lubi, ale lubi przede wszystkim swoje słowa. Dlatego może i ma dużo zapożyczeń, jak większość języków, zwłaszcza nieangielski. Chorwacki ma taką tradycję długą, wielusetletnią, że słowa zamiast zapożyczać, tworzymy po swojemu. To ma swoją tradycję w tworzeniu pierwszych słowników po chorwacku i oczywiście nie każdy się z tym zawsze zgadzał, nie zawsze to przechodziło, ale generalnie i można powiedzieć, że jest tego więcej niż w pozostałych językach słowiańskich. A z czego składają się takie słowa, zapytacie? Składają się one z tak zwanych literek, a te literki występują w liczbie 30. No, teoretycznie, bo tak naprawdę jest ich 27, są też 3 dwuznaki.
I generalnie tutaj sprawa nie jest zbyt, zbyt skomplikowana na szczęście. Jest 5, <laughs> tyle samogłosek, czyli A, E, I, O, U, tak jak w polskim wymawiane mniej więcej, poza O i U, które są bardziej ukraińskie, ale generalnie jak w polskim nie ma y i nie ma za bardzo kombinowania z samogłoskami na szczęście. Jest trochę spółgłosek, jak każdy słowiański język, lubimy spółgłoski, kochamy się nimi krztusić i dławić. Oni mają ich trochę, ale też nie wymyślają za bardzo, bo mają oczywiście ten klasyczny czeski ptaszek, który sprawia, że szy to szy, ży to ży, a czy to czy. Mają też ci, takie jak w Polsce zapisywane, tylko ono jest trochę nie takie aż jak ci, nasze polskie, takie idealne ci. Tylko jest takie bardziej ci, ci, takie ci. No ciężko to wymówić troszkę niewprawionemu językowi. Tak samo jak dzi, które no teoretycznie powinno brzmieć jak dzi polskie, ale jest takie bardziej jak zmiękczone dzy, takie dzi, dzi. No i z tych dwuznaków jest też oczywiście dży jako dwuznak, ni, nie, ni i li, które raczej no nie występują tak same, tylko raczej, nie wiem, nia, nie, nio, albo lia, lie, lio, wiecie, Ljubljana, Niuniana. I na koniec zostawiłem sobie taką ciekawostkę. Akcent jest skomplikowany. No dobra, akcenty to takie szerokie pojęcie. Generalnie akcent wyrazowy jest ruchomy i pada na dowolną sylabę w zależności od słowa. Ponieważ jest też akcent długi i krótki. Mamy jeszcze akcenty opadające i wznoszące. I to jest akurat bardzo ciekawa sprawa, bo nie wiedziałem, że coś takiego w językach słowiańskich występuje. Co prawda nie jest to aż w takim stopniu jak w chińskim, gdzie są cztery akcenty. Jest akcent wznoszący, który nie jest aż tak mocno wznoszący, jak można by pomyśleć. To jest takie, można by po polsku powiedzieć, że to jest takie co? Wiecie, co? No takie bardziej nieopadające. Są też sylaby opadające, takie no wiem, wiecie, wiem, powiedzmy. Tylko że no nie do końca, bo to jest tak, że idzie, idzie i nagle opada takie wiem. Rozumiecie. No i jeśli chodzi o chorwacki, to tyle. Kolejny etap naszej podróży językowej dobiegł końca. Było przyjemnie. Przeżyliśmy Przyjemne chwile, niezwykłe chwile, pamiętne chwile. Przeżyliśmy coś specjalnego razem. I myślę, że można mówić, że narodziło się pewne uczucie, że coś kiełkuje, coś iskrzy między nami. I chciałbym dać temu upust, mówiąc: subskrybujcie.